Nawet nie krzywa w tym roku.
Zobaczymy jeszcze czas.
Wow.
No witam, cześć, witam Was dzisiaj w bardzo deszczową, bardzo wietrzną, mroźną, zimną, paskudną, ponurą niedzielę. Tak, zgadza się, dzisiaj i wczoraj to jest po prostu urwanie głowy w całej Anglii. Przechodzą jakieś kolejne sztormy, burze, wichury, cokolwiek. Ym, Tym razem jest trochę poważnie i wiatry są naprawdę silne i mocne, łamią drzewa, łamią płoty, y, powodują dużo szkód. U nas ym, szkody są, tak, już widziałam komunikaty o wyrwanych drzewach, ale no nie jest aż tak źle jak w Walii, bo tam podobno pizga z prędkością dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę, więc ostro. U nas jest trochę lżej, ale pada cały czas, jest bardzo, bardzo nieprzyjemnie, więc weekend ogólnie spędzamy właśnie sobie w domu, mamy milusio, cieplusio, y, bawimy się, gramy sobie w gry, mamy też nowego członka rodziny, który jest tutaj właśnie z tyłu za mną. Dołączył on do nas, y, wczoraj rano, ponieważ, y, jest to prezent od Mikołaja dla mojego syna, wymarzony prezent, chomiczek, także nowy członek rodziny mieszka tam i powoli oswaja się tutaj z nami. Ym, Dzisiaj natomiast, y, kręcę, ponieważ jedziemy sobie, robimy sobie przerwę w po prostu byciu w domu i jedziemy do takiego centrum ogrodowego i tam w tym centrum jest organizowany taki świąteczny, takie świąteczne wydarzenie, y, kto-, które będzie polegało na włączeniu właśnie świątecznych światełek wokół tego całego centrum. Podobno jest ono takie spore. Jest to takie centrum właśnie na, na wiosce, jakieś dziesięć minut od nas. I, i właśnie tam będą te światełka, będą też kolendy, y, będzie też możliwość upieczenia sobie pianek, marshmallowsów, jakieś stoiska z ciepłymi drinkami, jedzeniem. No, nigdy nie byłam na czymś takim i jestem po prostu ciekawa.
No i chcemy też właśnie w tym centrum ogrodowym kupić sobie choinkę, prawdziwą, żywą choinkę do domu, żeby już tutaj była, żeby już mieć i rozpocząć święta porządnie. Więc taki jest dzisiejszy główny cel tej niedzieli. I też jestem właśnie ciekawa sama tego wydarzenia, bo to jest takie właśnie bardzo angielskie, żeby tego typu takie wydarzenia robić w jakichś takich właśnie miejscach. No i chcę zobaczyć, jak to wygląda i poza tym podoba mi się to, że te choinki właśnie można sobie zobaczyć, jak wyglądają i właśnie wybrać dokładnie taką, jaką chcecie pod każdym względem. Więc zobaczmy to razem, wybierzmy choinkę razem, no a potem będziemy ją razem dekorować. Ciekawym, ciekawym jak to w ogóle wyjdzie w tą pogodę, ale powinno, powinno być ok, damy radę. Do zobaczenia. Wow.
Yeah, but I do need to hand to a parent so that I know that you're in control.
Trzymaj, Kaziu.
Tylko musisz zasłaniać rączką, tak? Czy po prostu, czy my go zasłonimy?
Nie, to nie jest do jedzenia, to jest świeczka, ona się pali.
<laughs> Yeah. No, ogrzewaj, żeby bliżej, brawo.
O. Tak?
Well, how did that go then?
Not great.
It's surprising, especially given your good looks and all that.
It's bound to work on the next one.
Widziałeś elfa? No chodź ci pokażę elfa. Chodź.
Jeśli wyglądam na chorą albo brzmię jak chora, to dlatego, że jestem chora. No właściwie nie do końca, już wychodzę z choroby, no ale cały ten zeszły tydzień, który dla Was kręciłam od momentu ubierania choinki przez te właśnie jasełka w kościele, no to byłam na takim dosyć mocnym przeziębieniu, dlatego też nie gadałam między filmikami i między właśnie tymi wydarzeniami, chociaż taki był plan, żeby ten vlogmasik okrasić trochę moim boskim, zachrypniętym głosem. No ale nie wyszło, bo po prostu byłam out. I tak cieszę się, że pomimo tego, iż właśnie mm, miałam, miałam to przeziębienie, to jednak dałam radę całkiem spoko przetrwać i uczestniczyć w tych takich dosyć ważnych eventach, które się właśnie tutaj odbywały w, w moim życiu, ponieważ mój synek miał jasełka w szkole, dwa razy występował, no i bardzo ważne dla niego było to, że tam siedzieliśmy i mu machaliśmy i biliśmy brawo. On był owcą, więc bardzo zacna rola. No i do, jako rodzice doceniliśmy ten jego właśnie kunszt aktorski. No i byliśmy właśnie oboje na widowni. Ja tam wsparta jakimiś tabletkami, prawda, ledwo oczy otwarte, ale hardkorowo machałam. Ja, ja. Więc doping był. No i cieszyłam się, no bo on się bardzo cieszył. Także ym, to w tym udało mi się wziąć udział, nie przegapiłam ani jednego z tych show. No i jeszcze właśnie udało się też udekorować choinkę, y, chociaż tak naprawdę ja byłam trochę takim y, kierownikiem, wiecie, zarządzającym tutaj całym tym przedsięwzięciem. Ja trochę tak bardziej z kanapy po prostu ym, oddelegowywałam zadania. Chłopaki pięknie się spisali i udekorowali. Tam zresztą pokazywałam wspaniale udekorowaną artystycznie gałązkę mojego syna, chyba z pięcioma różnymi bombkami, także wiecie, ambitnie chłopak do tego podszedł. No i, i, i co? No i choinka stoi, jest piękna, jest po, po chłopakowatemu. No i dla mnie to jest jak najbardziej spoko. Ja nie jestem taka, wiecie, choinkowo perfekcyjna. Świeci, są bombki, jest gitara. No i kiedy właśnie jeszcze odbyły się te fajne jasełka w te, właśnie w tym kościele, tym takim nowoczesnym, śpiewającym, to już była sobota i ja, to był już taki mój przedostatni dzień choroby, bo choroba zaczęła się tak naprawdę w poniedziałek. No i wiadomo, że trzeba ten tydzień cały przeboleć, prawda, na choróbsku. No i już była sobota, no i taka trochę bez energii, bo bez energii, ale pojechałam na te jasełka i kurde, tam to chyba odżyłam. Wstąpił we mnie taki Duch Święty.
bo, bo po prostu ten show był wspaniały, było rewelacyjnie. Nigdy nie byłam na czymś takim, w ogóle nigdy nie byłam w takim śpiewającym kościele, wiecie, takim w amerykańskim stylu. No i właśnie ko- siostra koleżanki należy do niego. No i y, powiedziała właśnie nam o tych jasełkach, one były za darmo, ten show. I to było tak, że właśnie była muzyka, takie kolendy i różnego rodzaju ym, piosenki świąteczne w rockowym nawet takim fajnym stylu, ale oczywiście ym, tematyka chrześcijańska, tematyka właśnie Bożego Narodzenia. A w międzyczasie y, był właśnie ten show, te jasełka y, odgrywane przez aktorów, był zrobiony fajnie, na śmiesznie. Ci aktorzy to oczywiście należeli do wspólnoty tego kościoła, y, ale dali rady, dzieciaki fajnie grali, dorośli wszyscy. No i było to cały czas, po, kończyła się scena i potem była następna piosenka, kończyła się scena i piosenka. I tak na przemian, więc jakby nie szło się niczym znudzić, prawda? Było to bardzo urozmaicone. I nawet się nie skapnęłam, jak się to skończyło. Trwało półtorej godziny. Ja myślałam, że to takie pięćdziesiąt minut, godzina maksimum minęła. Patrzę, a to półtorej godziny porządnego, długiego show się skończyło. I ten vibe był taki fajny. Naprawdę ci ludzie tak mieli taką fajną iskrę i tak, taką, takiego powera z nich bijącego. Hmm, chyba właśnie z powodu, z powodu tej wiary, tak mi się wydaje. Ja lubię takich właśnie... <laughs> Lubię takie osoby, takie prawdziwie wierzące, że czuję, że właśnie jest to takie, daje im to takie wewnętrzne poczucie szczęścia i spełnienia ta wiara. Więc dobrze się tam czułam. To nie był taki um, kościół w stylu polskim, który potrafi być taki właśnie trochę, wiecie, czasami dołujący i ta wiara jest taka... Um, w Polsce jest ta wiara właśnie zupełnie inaczej jakby przedstawiona. Kościół inaczej działa. Nie wiem jak teraz, dawno nie byłam sto lat, więc nie wiem, ale ja pamiętam z dzieciństwa, że to wszystko było bardzo takie smętne. Ci księża od nich był, było takim wkurwem, oni byli tacy właśnie na wszystko narzekający zawsze, że e, ludzie mało dają, że wszyscy grzeszą i byli po prostu, wiecie, tacy bardzo roszczeniowi i tacy bardzo właśnie krytykujący, oni wiedzą lepiej i po prostu tacy z nosy do góry zadarte. A to było nie, to było tak fajnie, to było właśnie takie, jednoczy nas miłość do, do Boga i jednoczy nas taka właśnie chęć robienia czegoś dobrego, chęć takiego, takiej dobroci, takiego zjednoczenia wśród ludzi. No i to, to mi się spodobało właśnie, był po prostu inny vibe. No i mm, byłam zachwycona tymi jasełkami i też były fajne dla dzieci, synek mój się nie nudził, potem jeszcze w ogóle było Mega szok, bo później był Mikołaj po, po tych wszystkich jasełkach. Była taka kolejka do Mikołaja, to co sfilmowałam, i za drzwiami właśnie siedział Mikołaj, elf prawdziwy, wpuszczał właśnie po dzieciaku w te, w te drzwi i tam cała ta salka, było takie grotto Mikołaja. No i cała ta salka była przydekorowana pięknymi światełkami i po prostu, no, pięknie to wyglądało. Mikołaj siedział w takich dużych saniach, tam były renifery też właśnie takie ze światełek zrobione. No coś pięknego i nawet prezenty też były za free. Mój synek dostał książeczkę właśnie o narodzinach Jezuska, o Bożym Narodzeniu i, i w, po prostu no wow, wow, byłam mega, mega pozytywnie zaskoczona, bardzo nam się podobało, fajny wypad, jasełka, mówię dziesięć na dziesięć, bardzo świąteczny taki klimat nas wprawiły, więc byłam bardzo, bardzo zadowolona, że pojechaliśmy i że udało mi się właśnie wydobrzeć na tyle, żeby po prostu oglądać to, a nie siedzieć tam, kaszleć, zdychać, pocić się i rozsiewać zarazki, no bo to chyba nikomu by się nie spodobało. Także jest spoko, już teraz właśnie jest coraz bliżej świąt, ja już zdrowieję, praca już się powoli kończy, już teraz ostatnie zamówienia. dwudziestego grudnia zazwyczaj już po prostu mm, sklepy wszystkie moje zamierają i już po prostu sobie mogę normalnie odpoczywać i, i, i normalnie właśnie cieszyć się tą magią świąt. Więc lubię ten, ten okres właśnie takiego już jakby ostatniego dopinania guzików, yy, robienia ostatnich wysyłek, składania ostatnich zamówień. No już tak jak mówię, wszystko już jest udekorowane w domu, prezenty są w większości kupione. Jeszcze nie kupiłam tego właśnie szlaku światełkowego, o którym mówiłam w filmiku. Nie pamiętam, jak był zatytułowany, ale jakieś tam prezenty, super pomysły na prezenty na ostatnią chwilę, coś w ten deseń. Ja kupuję właśnie taki szlak światełkowy dla całej rodziny i między właśnie świętami a Sylwestrem sobie idziemy wtedy po, po podziwiać te, te, te pięknie zrobione właśnie show światełkowe. No i jeszcze muszę właśnie to kupić, wybrać i zapłacić. I jeszcze chciałam coś, coś jeszcze zobaczyć, jakieś jeszcze jedno wydarzenie. Zazwyczaj jest to mm, popołudniowa herbatka, którą kupuję co roku dla całej rodziny. A w tym roku zobaczę. Pewnie też, no bo to taka nasza mała tradycja, ale mam nadzieję, że może, nie wiem, może, może liczę na to, że coś, coś innego ciekawszego się pojawi, bo ja też taka właśnie jestem, że lubię nowości, więc jak będzie coś innego, to kupię coś innego. No ale to już są takie rzeczy niefizyczne, prawda, że to po prostu Loguję się, kupuję i, i tyle. A z tych fizycznych prezentów, prezentów to już wszystko mam, trzeba je tylko popakować, no ale to już na spokojnie, już parę dni przed świętami to zrobię. Teraz, tak jak mówię, cieszę się przede wszystkim, że zdrowieję, cieszę się, że właśnie odbębniłam te wszystkie atrakcje świąteczne, że ta choroba nie powstrzymała mnie przed tym. No i teraz mam zamiar właśnie odpoczywać i cieszyć się świętami i Wam oczywiście życzę tego samego. Wesołych świąt, kochani, i podziękuję, że byliście tutaj ze mną cały rok. Ten rok był wspaniały, jeśli chodzi o YouTube'a. Jestem dalej taka wow, yy, zachwycona tym, co udało mi się razem z Wami tutaj osiągnąć, że mam tysiąc subskrybentów, co było dla mnie takim małym marzeniem, także dziękuję, że pozwoliliście mi je spełnić. Także kończę ten rok bardzo dumna i zadowolona. Cieszę się, bo właśnie konsekwentnie wrzucałam filmiki co tydzień. To też było moim celem, żeby właśnie utrzymać to tak właśnie w ryzach, żeby utrzymać tą systematyczność, bo bardzo, bardzo to lubię. No i myślę, że ten kanał ma szansę osiągnąć kiedyś tam coś fajnego, ale w tym roku osiągnęłam właśnie wszystkie moje YouTube'owe cele, więc jestem gotowa, żeby trochę teraz sobie odpocząć, ale tak jak mówię, filmiki będą dalej regularnie postowane, więc na chwilę obecną się żegnam, życzę Wam spokojnych świąt i wypoczynku, a my się zobaczymy po świętach już przed Sylwestrem. Będzie jeszcze na pewno filmik, więc widzimy się już w następnym tygodniu. Buziaki, pa! Wesołych świąt!